Gladiatorzy.
Siema.
Siema, ostatni weekend wakacji. Spędzamy go aktywnie. Pieniny. Dzisiaj cały dzień są nasze. pięćdziesiąt pięć kilometrów przed nami. Pierwsza dycha poszła. Trzymajcie za nas kciuki, pozdrawiamy gorąco. Pa!
Cześć. Zdobyłam kolejny dwutysięcznik. Patrzcie, jak jest pięknie. Serdecznie Wam polecam. Szpigasowy Wierch. Pozdrawiam, gladiatorka Kinga.
Hola, todos gladiatores. Pozdrowienia ze słonecznej Hiszpanii. Z Puerto de Santa Maria, niedaleko Cadiz. Cieplutka plaża. Wszystkiego dobrego. Słuchajcie, trzymajcie się tam cieplutko, odpoczywajcie.
Witam wszystkich gladiatorów w ten piękny poranek. Ja jestem na urlopie, ale dobrze wiecie, że gladiatorzy w takiej zbroi e, nigdy nie mają urlopu, a więc spędzam aktywnie i pozdrawiam Was ze szczytu Wosać, tysiąc czterysta dwadzieścia metrów, Chorwacja, na dole Makarska. Dla takich widoków właśnie warto ruszać. Pozdrawiam całą ekipę Gladiators. Gladiatora nie boli. Trzymajcie się. Hej!
Cześć gladiatorzy! My w tym roku nasz urlop spędzamy w Białce Tatrzańskiej.
Wczoraj biegłam bieg Wolf Race w Trzciance. Dzisiaj byłam na torze Ninja w Trzciance u Marcina Ćwirzenia na Wolf Race'ie. Dzisiaj jestem na torze wyścigowym w Poznaniu. E, wygrałam w rankingu gladiatorów przejazd na torze wyścigowym z Rafałem Płóciennikiem. E, no i sobie jeździmy.
Cześć, pozdrawiam wszystkich gladiatorów z Podlasia. Polecam park linowy niedaleko Białegostoku. Aktywny weekend. Do zobaczenia na trasie.
Ahoj gladiatorzy, pozdrawiam was z jeziora Krępa w powiecie wałeckim. Ja spędzam tak aktywnie wypoczynek, deska S U P, ewentualnie na stojąco. Jezioro spokojne i można płynąć. Także pozdrawiam was i płyniemy.
Aloha gladiatorzy, pozdrawiam was z mojego urlopiku. Słuchajcie, przy okazji polecam wam zawsze wypad w góry na łono natury. Jeśli możecie, uciekajcie, to się zawsze opłaca.